Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje, komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał i robić dla Was rozkłady kart. Także kochani, jeżeli tu zaglądacie, to proszę subskrybujcie. Dziękuję też za wszystkie komentarze i za kawki. Jest mi bardzo miło. <clears throat> Dzisiaj przygotuję dla Was rozkład. Kto ciągle o Tobie myśli? Będą trzy grupy. Grupa pierwsza z ametystem, grupa druga z, z kryształem górskim i grupa trzecia z fluorytem. Wybierzcie sobie grupę, która z Wami jak najbardziej rezonuje, albo wysłuchajcie wszystkich trzech grup i wybierzcie sobie po prostu tą, która rzeczywiście Wam najbardziej, z Wami najbardziej rezonuje i Wam odpowiada. Teraz zapraszam do rozkładu grupę pierwszą. Grupa pierwsza, czyli grupa z ametystem. Wylosowałam dla Was, zobaczmy, jaką, jaką osobowość mamy dla grupy pierwszej wylosowaną. Jest to król kielichów, czyli trygon wody, rak, skorpion, ryby. Osoba bardzo empatyczna, osoba bardzo uczuciowa, wrażliwa, która ceni sobie relacje w swoim życiu na pierwszym miejscu. Zazwyczaj król kielichów już jest osobą dość dojrzałą i z takimi, w każdym razie dojrzałą emocjonalnie i z, już z jakimś doświadczeniem życiowym, coś tam już ma za sobą, jakieś związki, jakieś przeżycia i jest osobą bardzo właśnie uczuciową. Zobaczmy, co ten król kielichów, co on myśli, co czuje i co planuje. Mhm. Okej. Widzimy, że król kielichów w tej chwili jest w energii transformacji, czyli tak jakby przechodził bardzo ważny etap w swoim życiu. Coś się w jego życiu bardzo mm, kończy definitywnie, zostawia za sobą jakąś przeszłość. Widać, że jest w energii wsłuchiwania się w swoje emocje i też trochę uleczania siebie samego i swojego życia. Jest tutaj prawdopodobnie w trakcie rozwodu albo po prostu jakiegoś rozstania, bo tak to wygląda. A w sercu ma królową pentakli, czyli trygon ziemi, byk, panna, koziorożec. Być może jest to osoba, która która właśnie w jego życiu się pojawiła i która spowodowała, że chce dla niej zmienić wszystko, bo śmierć i odrodzenie to jest energia transformacji, <clears throat> przechodzenia z tego i zostawiania za sobą tego, co rozczarowujące, po to właśnie, żeby ruszyć do przodu w zupełnie już nowych energiach, tak jakby poszukiwać nowej wersji swojego życia. I, ale żeby, żeby się na to zdecydować, trzeba po prostu zamknąć jakiś etap w swoim życiu, coś, jakąś przeszłość za sobą zostawić, po to właśnie, żeby móc ruszyć do przodu już w mm, zupełnie innych energiach. Mamy tutaj poczucie zranienia i takiego mm, bycia w energii wsłuchiwania się w swoje emocje, odszukiwania równowagi życiowej. To jest energia uleczania sa- siebie samego i takiego poszukiwania właśnie harmonii w swoim życiu. Może ta królowa denarów, która tutaj się pojawiła, ona rzeczywiście jest wsparciem dla, może być wsparciem dla tego króla kielichów. Dlatego ciągle no tutaj myśl, myśli o tobie, myśli o tobie, może jesteś właśnie w energii tej królowej pentakli. Zobaczmy, co tutaj jeszcze możemy, jakie karty dopowiadające. No mamy piątkę mieczy, czyli rzeczywiście sytuacja jest trudna. Sytuacja jest trudna i wymagająca. To jest energia kryzysu i takiego rozliczania się z przeszłością. Widać, że tutaj nic, karta mówi, że, że nie ma łatwego wyjścia z tej sytuacji. Tutaj ktoś na pewno nie będzie do końca zadowolony z tego, co się wydarzyło. Mamy króla pentakli, czyli jeszcze trzecią osobę, tak, w relacji. Tutaj jest jakieś, są jakieś rozliczenia i potrzeba właśnie stanięcia w prawdzie i rozstrzygnięć, podjęcia jakiejś decyzji. Także widać, że sytuacja nie jest łatwa i osoba y, myśli o tym, jak z tego wszystkiego wybrnąć, ale karta mówi, że cokolwiek nie zrobi, to nie będzie tak, takiego poczucia, że w końcu jestem na dobrej drodze, bo piątka mieczy to jest wygrana bitwa, ale nie wygrana wojna. Widać, że tutaj nie ma łatwego rozwiązania całej tej sytuacji. Zobaczmy może jeszcze jakąś kartę. Jest właśnie przeciąganie. Długo to już trwa, widać wyraźnie, że I jeszcze te decyzje nie, nie zapadły. Wisielec mówi o tym, że jest na razie taka potrzeba jeszcze oceniania faktów, podejmowania jakichś nowych, szukania właściwie nowych dróg rozwiązania, wyjścia z tej sytuacji. No widać, że Wisielec mówi o tym, że nie jest łatwo, sytuacja przeciąga się już dłuższy czas. Być może już wszyscy mają tego dosyć, tak? Są zniecierpliwieni i ta czwórka mieczy o tym mówi. Tutaj jest takie szukanie uzdrowienia całej tej sytuacji. No ale Wisielec mówi, że tutaj jeszcze to wszystko się będzie trochę ciągnąć, a na pewno już ciągnie się od dłuższego czasu i decyzje jeszcze nie zostały podjęte. Także nic dziwnego, że ktoś tutaj o kimś bez przerwy myśli, bo widać, że sytuacja jest trudna i wymagająca. Dziękuję, kochani, bardzo. Zapraszam teraz do rozkładu y, grupę drugą. Kto y, ciągle o tobie myśli? Grupa druga, grupa z kryształkiem. Zapraszam. Dla Was zostało wylosowane o, król denarów, czyli trygon ziemi, byk, panna, koziorożec. Zobaczmy, co król denarów myśli, co czuje i co planuje. Co myśli, co czuje, co planuje. Król denarów jest osobą bardzo dobrze ustawioną materialnie, osobą, która skupia się na karierze, na swoim życiu zawodowym. Relacje raczej ma zazwyczaj na drugim miejscu albo jeszcze dalej. On przeważnie jest właśnie skupiony na pracy, na tym, co materialne. Lubi zabezpieczać siebie, swoją rodzinę i yy, głównie temu poświęca swoje życie. Yy, co, co myśli? Mamy tutaj, mamy tutaj yy, a, kartę umiarkowania, więc yy, myśli o tym, żeby znaleźć jakiś złoty środek w swoim życiu. Widać, że ma poczucie, że nie do końca jest tak, jak być powinno, bo umiarkowanie o tym mówi. Tutaj jest potrzeba jakiejś dyplomacji, jakiejś cierpliwości. Coś tutaj jest rozczarowujące w życiu tej, tego króla denarów. On o tym właśnie myśli i szuka jakiegoś dobrego rozwiązania, jakiegoś złotego środka. Jest to karta naprawiania własnego życia, a czasem naprawiania relacji. I Takiego poczucia, że trzeba znaleźć jakieś, jakąś doskonałą harmonię, ale też w taki, z takim dystansem i obiektywizmem. Trzeba zweryfikować potrzeby i rzeczywiście skupić się na tym, co jest ważne. Takie działanie z dystansem trochę, ale na pewno w energii naprawiania i dużej cierpliwości. Tutaj potrzeba dużego skupienia, czasami właśnie też odpuszczenia i no, takiego posłuchania głosu rozsądku. Więc widać, że u tego króla denarów jest poczucie, że coś, coś jest nie tak i trzeba zadziałać. Jakieś takie posunięcia, które podjąć, które pozwolą na jakieś dopasowanie, no właśnie na odbudowanie tej harmonii i, i takiej i stabilizacji. Mamy obok asa denarów, więc widać, że w sercu jest jakaś, jakiś plan i na nowy początek. Jakaś propozycja od strony tego króla denarów do ciebie popłynie. On tutaj coś ci zaproponuje. Może to być, to jest sfera materialna, więc tutaj mogą to być na przykład jakieś spotkania, ale to może, jeżeli to jesteście w relacji, to może być na przykład kolejny etap relacji, czyli wspólne zamieszkanie. A jeżeli jesteście już w związku dłuższym, to może na przykład jakaś, jakaś zmiana w waszym życiu, nie wiem, przeprowadzka, budowa domu, jakieś, jakieś takie plany właśnie materialne, które tutaj właśnie ten, ten denar u tego króla wida-, widzimy, tak? I które miałyby tak jakby rozbudzić ogień w waszym związku, tak? Bo rycerz buław to jest ogień, to jest działanie i, i też takie właśnie rozniecanie tego ognia w relacji, więc ten król denarów, on ma dobre intencje, on tutaj by chciał rzeczywiście ym, poprawić sytuację w waszej relacji, tak? Myśli o tym cały czas, bo tu jest ta w energii umiarkowania, to, to, to zastanawianie się, co tutaj można uzdrowić, co polepszyć. Te emocje się tutaj przelewają i ten złoty środek zawsze jest najbardziej po, po, poszukiwany. Ma jakiś pomysł w sercu, on tutaj z jakąś propozycją do ciebie wyjdzie, a rycerz buław mówi, że to będzie szybkie działanie i takie do przodu i takie rzeczywiście pomysłowe, bo taki plan właśnie król denarów ma. Zobaczmy. Mamy króla kielichów, czyli król kielichów jest energią uleczania relacji. To jest karta ym, takiego uzdrawiania i takiego właśnie ym, wsłuchiwania się w potrzeby drugiej osoby, więc być może właśnie w tej energii król denarów zacznie działać, tak? Bo on jest no, materialistą, tak jak mówiłam. Także tutaj on widocznie jest w stanie zrozumieć, że te emocje, te uczucia, to skupienie się na na związku jest bardzo ważne i no jest w stanie tak wypracować to w sobie, żeby rzeczywiście w tej energii króla kielichów no to trochę też skupić się na relacji. Rycerz mieczy mówi, że tutaj będą jakieś spory, kłótnie i z tego tytułu jakieś tarcia, tak? Ale rycerz mieczy, on jest konkretny, on lubi jasność sytuacji, więc można się spodziewać, że się dogadacie. Tym bardziej, że mamy tutaj sprawiedliwość, więc jest ten miecz prawdy i rozliczeń z przeszłością. Być może ten król kielichów po prostu, król, przepraszam, denarów, po prostu zrozumie jakieś błędy, które spowodowały zachwianie, tak, w waszej relacji. I no, w tej energii króla kielichów i w energii stawania w prawdzie i rozmów szczerych, tak, bo rycerz mieczy to są szczere rozmowy, wyznania i takie wsłuchiwanie się w potrzeby drugiej osoby i się, dwójki osób nawzajem. No jest możliwość rozliczenia tej przeszłości, odcięcia się od tego, co było niekorzystne i oczywiście ruszenia do przodu po to, żeby naprawić całą tą sytuację, bo na pewno chęci i możliwości są, bo rycerz buław o tym mówi. Ogień w tej waszej relacji na pewno nie wygasł. Król denarów jest przejęty i on chętnie coś tutaj tobie zaproponuje, żeby uleczyć to, co było rozczarowujące. Dziękuję, kochani, kochana grupo druga. Teraz zapraszam do rozkładu grupę trzecią. Grupa trzecia, czyli grupa z fluorytem. Zobaczmy, dla kogo tutaj mamy wylosowanego. Królowa buław. Królowa buław, trygon ognia, baran, lew, strzelec. Osoba bardzo sympatyczna, towarzyska, empatyczna, ale też taka przebojowa, która lubi wyzwania i ona w życiu nie lubi się nudzić, więc wiecznie ma różne możliwości do wykorzystania. Bardzo sobie ceni wolność w swoim życiu. Często właśnie wykorzystuje ją no, ponad relacje. Zobaczmy. Jest dziesiątka buław, więc mamy trudną sytuację, dojście do ściany. Ktoś tutaj poczuł się zmęczony. Tak właśnie ta królowa buław myśli. Ona tutaj czuje, że jest zmęczona całą tą sytuacją. Mamy króla mieczy i mamy rydwan. Królowa buław ma w myślach poczucie, że doszła do ściany, że jest zmęczona i że ona musi coś zmienić w swoim życiu, bo to już jest koniec, tak? Tutaj trzeba zrobić jakieś konkretne, konkretne posunięcia i rozwiązać ten problem, bo dziesiątka buław to jest karta yy, takiego yy, postrzegania sytuacji w energiach dużego trudu, zmęczenia To jest karta, która mówi: więcej na siebie wziąć nie mogę. I tak, się, tak, tak właśnie myśli królowa buław. W sercu ma yy, króla mieczy, trygon powietrza, bliźnięta waga, wodnik. Może to być jej partner życiowy i yy, może być to twoja energia. Yy, osoby bardzo yy, takiej yy, logicznej, yy, bardzo yy, trochę często właśnie wycofanej emocjonalnie, chłodnej, yy, zdystansowanej do świata. Ale często też król mieczy jest kartą prawnika, więc może tutaj królowa buław poczuła, że no, czas na zmiany takie konkretne w jej życiu, tak? Bo miecz to jest coś, co może ją odciąć od przeszłości i pozwolić na ruszenie do przodu. Mamy rydwan, czyli kartę nowych możliwości, i kartę ognia, czyli tą, ten ogień, który królowa buław uwielbia. Ona lubi żyć właśnie w takiej energii króla, yy, przepraszam, rydwanu, czyli takiego pędu wiecznego, wiecznej kontroli nad swoim życiem i nad emocjami, ale też w energii właśnie działania i takiego y, przemieszczania się, mobilności, ruszania do przodu. Ona nie lubi stagnacji w życiu. Być może właśnie z tym królem mieczy jest jej nie po drodze, tak? Bo król mieczy raczej lubi spokój i jasność sytuacji i raczej takie ma wyciszone te emocje. Z królową buław może być mu trudno się dogadać. Tutaj widać, że ten ogień, te wyzwania, które są za wami, no, doprowadziły was do ściany, tak? Rydwan mówi, często jest kartą ratownika, ratowania związku, ratowania relacji, albo ratowania samego siebie, tak? Odzyskania, odzyskiwania kontroli nad własnym życiem. Także tutaj ta królowa buław zdecydowanie, zdecydowanie coś w tym swoim życiu zmienić chce. Mamy cesarzową, czyli taką kreatorkę własnej rzeczywistości. Jest to energia, która też bardzo pasuje do królowej buław. Ona chce przejąć kontrolę nad swoim życiem i kreować je na swoje potrzeby. I być może to zmęczenie, o którym ona myśli, spowodowało, że poczuła, że musi, musi coś definitywnie zmienić w swoim życiu, odciąć się tym mieczem prawdy od przeszłości, po to, żeby ratować może siebie, tak? Bo to jest ten ogień, którego ona potrzebuje do działania, do życia, do, to jest ta witalność, ten pęd, który właśnie bardzo królowej buław odpowiada. Mamy czwórkę denarów, czyli jest energia takiej potrzeby zadbania o siebie, o swój interes. Widocznie ta królowa buław tutaj się rzeczywiście poczuła zmęczona i ona w tej chwili będzie stawiała na siebie i W, ta, w ten sposób planuje działać, tak? Ruszyć do przodu i zadbać przede wszystkim y, o swoje interesy. Także tutaj mamy taki, y, taką energię. Zobaczmy jeszcze, jaka karta rada. Mamy Króla Denarów. Mhm, jeszcze jedna osoba nam się tutaj pojawiła. No, Król Denarów jest osobą, która właśnie przede wszystkim pilnuje swojego interesu i przede wszystkim skupia się na sobie. I on jest w stanie odpuścić relacje właśnie po to, żeby realizować swoje plany zawodowe. Być może właśnie w ten sposób Królowa Buław zaczęła postrzegać swoją przyszłość i chce się odciąć, tak, tą, tą, tym mieczem prawdy od przeszłości, ruszyć do przodu. Rydwan to jest, to są wielkie arkana, więc na pewno widać tutaj ten ogień i wielkie pragnienie na to, żeby, żeby postawić na siebie. Te trzy karty to rzeczywiście są karty takiego zdecydowanego stawiania na siebie i kreowania swojej rzeczywistości według swoich pragnień i potrzeb. Także tutaj jeszcze mamy szóstkę mieczy, kartę ruszania do przodu, zostawiania za sobą przeszłości po to, żeby znaleźć nowe możliwości do wykorzystania. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na czytania prywatne zapraszam poprzez kontakt mailowy. Piszcie swoje pytania, robię dla Was prywatne rozkłady kart i wysyłam w formie filmiku na Waszego maila. Dzisiaj wysyłamy mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.